Dobra. Ulala, jest i mega świnia. Dobra, no to lecimy. sto sześć błyskotek, pięćset osiem monet. Dużo punktów mocy, dwadzieścia stardropów. Dobra, lecimy. Speedrun, nie ma co kombinować tutaj. Punkty mocy. O Boże, <laughs> ja już czuję, że to nie będzie dobre. Mega świnia. Epicki, może coś... No dobra, emotka do Poco. Tylko że ja nie chcę być smutny. Dobra. Yy... Niech mrugnie. Raz. Niech mrugnie. Yy, dwa. Trzy, cztery. Kurde. Dobra, kolejny sposób. Double kick. Raz. Dwa. Cały czas rzadki, no ja po prostu nie wytrzymam. Dobra, cztery kliknięcia na raz. Kurde, nie wyszło. Naraz, niech będą trzy. Nie ma nic. Dobra. Dobra, nie ma co. <laughs> Trzeba speedrunować to. Epicki kolejny. dwieście monet. Kolejny rzadki, ale tragedia. Epicki kolejny. O Jezu, spray do Cordeliusa. Bardzo rzadki. I zostało sześć star dropów. O Boże. O Boże, jaka to jest tragedia. Nie ma nic. Nie ma nic. Kompletnie. Co tu się dzieje? Bardzo rzadki. Jezus. Boże, dajcie skina, no jednego chociaż. Mityczny. O! I teraz proszę, żeby to nie był gold. Proszę, błagam. Żeby to ty, wszystko tylko nie monety. Jest! Co jest? Co jest? Tyle. Tak blisko do kruka było. O Boże. Dobra. Mogliśmy mieć nową postać już przy... Ja nie wierzę. To jest na głównym koncie. Ja nie wierzę, ale... Kurde, ej, ale fajnie, że od... tak oddało tymi kredytami. Fajnie. I powiedzcie, że ja będę mieć teraz pięćdziesiąt kredytów, proszę. Jak ja będę mieć legendę... Dajcie... Kurde, pięć tylko, szkoda. Co jest, ale... Jak blisko jestem tego kruka, bardzo blisko. Księżycowa Piper za siedemdziesiąt dziewięć. Dobra, nic ciekawego nie ma, ale mamy błyskotki, one się przydadzą na... Mm, dobra. Dobra. Lecimy na drugie konto teraz.
Five
Dobra, teraz lecimy na drugie konto. I trzeba... Dobra, jest kolejna mega świnia, dobra. Lecimy, nie jest ona chyba pełna, tak mi się wydaje. No, malutko tutaj dostajemy tych star dropów. Ile? Pięć tylko, o matko boska. O Boże, no to ja tu nic nie trafię, to nie ma szans. Szybko przez yy, możemy... Nie! Aha! Dwa legendarne. Na moim głównym koncie i tutaj, proszę, dajcie coś, że zadymiarza. A. Ech, dobra. No nie wiem. Epicki? dwieście monet, ale... Dobra, jak na takiego słabego, taką słabą mega świnię strasznie oddało. Strasznie. Serio. Nie, dobra, to jest... Wow. Dwa legendarne star dropy na głównym koncie i tutaj, na pobocznym. Pięknie. A, no to lecimy teraz z tymi dwoma star dropikami z karnetu. Nie. Jest! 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 Mamy, mamy, mamy legendę. Jest kruczek. Aż się wzruszyłem. W końcu mamy go. Jest, let's go. Mamy kolejnego legendarnego zadymiarza. Dobra, biorę kieła tutaj. Ja nie wierzę. I kolejny star dropik. Epicki. Ja nie wierzę, co jest grane? Spray do Willow. Ty, co ja tu trafiam w ogóle? Nieźle.